No, nie ma co ukrywać, dzisiaj troszeczkę zimniej. osiem stopni. Ale będzie dobrze. Jedziemy obudzić jednego gałgana. No ty, ty gdzie? Po swoim pasie. Bankowo za chwilę do mnie zadzwoni. <laughs> Najgorsze, że nie mam zbytnio planu, gdzie tu pojechać. Z chęcią bym jakieś fotki porobił. A jeszcze mam pierwszą przejażdżkę z nową szybką w kasku. Taka czarna, czarna. O, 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 taka o. I szczerze powiem, no jest zarąbiście, no nie ma co ukrywać. Myślałem, że będzie trochę ciemniej, ale to dobrze. Mam tylko nadzieję, że policja raczej, że policja się do mnie nie przyczepi za tą szybkę. Na pewno wiem, że w Czechach, jeśli jadę już upalać na Czechy, tam obowiązkowo zwykła szybka, bo tam strasznie sypią. Ale w Polsce myślę, że większego problemu raczej nie będzie. W sumie to poza paroma szczegółami to policja nie ma się u mnie czego doczepić, ale jak się trafi jakaś menda, to zawsze coś znajdzie. Dopóki śnieg nie leży, to można jeździć. A, i tak mnie czeka zaraz lekka przerwa w jeździe, przynajmniej tak na tydzień myślę, że na pewno. Felgi idą do ponownego lakierowania, bo już mają odpryski. Filtry, oleje, takie rzeczy, no ale głównie te felgi to to obstawiam, że, że z tym się trochę zejdzie.
No nie wiem, czy tylko w dziesiątkach, czy w też M T zero dziewięć, siedem jest tak słaba jakość lakieru na felgach, że, że szkoda gadać. Jak się szmatką przeciera felgę, e, na przykład po, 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 po poczyszczeniu łańcucha, no to normalnie zostaje żółty, żółta farba na, na szmatce, także jak za można powiedzieć flagowego Nakeda od Yamahy, bardzo słabo. Przydałoby się coś przekąsić. To jest myśl, tak. Iskierka to będzie dobry wybór. To nie czy otwarte. To się najpierw przez Opole przejedziemy. Zobaczymy, co się dzieje. I trzeba uderzać o jakieś żarło.
Panie Michale.
Halo? Dawaj się karnąć, zajebiście jest.
No. A mi, ale mnie nie ma, ja jechał do teściów na tej, za las, autem.
A,
No niestety.
no
Ale no, wszedłem, są asfalty mokre, nie tak, czyściami.
jest w porządku, dobrze jest. Kleją opona, jest w porządku.
Wiecie, a coś co pojeździć i tyle, nie?
A, kurde, szkoda.
No trochę dupy zegnął, no ale no mnie już nie ma.
No, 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 żeś dał, no, żeś dał, nie będę, nie będę ukrywał, no.
<laughs> Ty chamie.
<laughs> Dobra.
Dobra, to jak to do po tym.
No, bawcie się, nara, hej.
No, na razie.
<laughs> Sorry. O, sobie tutaj sobie cykniemy motorek. Okej.
Dobra, pojedzone, można jechać. O. Przydałby się jakiś kierunek obrać. Dobra. Nie powiem, czuję się lekko urażony. Na barze się mnie chłop zapytał, czy nie jest zimno na jazdę na skuterze. Czy to jest skuter? <laughs> O, jest. Nasz agent. Dobry. Co? No, dobrze jest. Tak myślałem, jak się jedzie na Niemodlin, jest taki zamek. Znaczy Niemodlin, bardziej jak na, jak na Nysę, potem w jednym trzeba miejscu od, odbić w prawo. Za Niemodlinem w prawo skręcasz.
Przyjemny zameczek. Ale te bagno mi się tu nie podoba. Bardzo mi się to nie podoba tutaj. <laughs> Cwaniak. O kurwa, kot. <laughs> Ten skąd tu? <laughs> No, no i przydałoby się moto opłukać z tego syfu. O kurwa. Jedziemy za nim? Jedziemy za nim? Kurwa, tylko jak to przeskoczyć? Przez krawężnik chyba. Co? O. Czekaj. Gdzie on zleciał ten crashpad? Crashpada mi wyjebało, co nie? Daleko temu?
Jeden poleciał tu na zjeździe, na zakręcie, a jeden tam w lesie.
Kurwa.
He?
Myślałem, że na kamyk najechałeś, ale kurwa taki. Tak mi pierdoliło mi wtedy ten, no to. Potem patrzę, jadę. Potem patrzę, jadę. Eee, że ci coś wystaje za nogą.
Aha. Kurwa. Teraz go raczej nie znajdziemy, co nie? Co? No to dawaj.
Żebym gdzieś tu na tym zakręcie, tą, yy, tam gdzieś śrubą wypierdoliło, bo ja wkładałem i tak trochę
Mniej więcej w którym miejscu? Bardziej na lewo, na prawo poleciał?
przed tym zakrętem przeleciał na drugą stronę, bo on w tą stronę wyjechał.
Aha. Kurde. Ale to tej drugiej części i tak nie będzie, co nie?
Bo ta druga jest tam wcześniej, po, po prawej stronie.
Kurde. No to chyba będzie trzeba nowy kupić. I po co za tym Lambo było jechać, no? Same straty. <laughs>
Ani Lambo, ani crash pad.
No. <laughs>
W liniach.
Ale patrz na plusy. Będzie przynajmniej zdjęcie na ten, no. <laughs> Na clickbaita. <laughs> No cóż. Jakieś straty muszą być. A no, te, te się, ten, ten się trzyma. Ten się trzyma, ten też. <laughs> Tamten już nie. <laughs> Dobra, trzeba spadać.
To minutę to zimniej.
No. Dobra, to nara.
Na razie to dzięki.
Nara. Okej. No to nara.